Powołujemy pełnomocnika, żeby Polska też lepiej jeszcze służyła wam, waszym relacjom z naszym pięknym krajem. Chcemy, żeby gdziekolwiek jesteście, żeby Polska była w waszych sercach, w waszych działaniach, w waszych czynach, żeby to nie był tylko ślad przeszłości, ale żebyście też w piękny sposób pomagali nam budować przyjaźń pomiędzy narodami, pomiędzy państwami. Taka jest nasza intencja, a też żebyście byli widocznym dowodem tego, jak piękną kulturę Polska miała, ma, jaką, jak chcemy szeroko na świecie pokazywać piękno naszej kultury, sztuki, literatury, architektury, historii oczywiście, bo Polska jest wszędzie tam, gdzie są Polacy. Gdzie są Polacy, mówimy Polonia, Polacy za granicą. Wszyscy, którzy czasami już nawet w trzecim, czwartym, piątym i dalej pokoleniu czasami nie tak świetnie nawet mówią po polsku, ale czują się Polakami, są dla nas Polakami. Będziemy robić wszystko jako rząd Rzeczypospolitej, żeby łączność Polaków z Polską, gdziekolwiek oni są, na wschodzie czy na zachodzie, żeby była jak najbardziej ścisła, jak najbardziej owocna i żeby świadczyła o tym, że Polska jest w naszych sercach, w naszych umysłach i także w naszej przyszłości. Dziękuję wam bardzo za wszystko, co robicie i gdziekolwiek jesteście. Dziękuję.